Cześć, nazywam się Olga Kosiorek i chciałabym Cię zaprosić na kurs obsługi Excela stworzony z myślą o osobach, które pracują w dziale księgowości lub o taką pracę się starają. W kursie tym poznasz wszystkie najważniejsze zagadnienia omówione w oparciu o praktyczne przykłady, które będziesz mógł przełożyć wprost do swojej codziennej pracy. Opowiem Ci dużo o formułach, które znajdziesz w programie Excel, a których znajomość i wykorzystanie znacząco przyspieszy Twoją codzienną pracę. Poznasz też sposoby obsługi zbiorów danych, zaczynając od filtrowania, sortowania poprzez wymuszanie poprawności danych, a kończąc na korespondencji seryjnej, która pozwoli Ci zautomatyzować wysyłanie faktur do kontrahentów. Opowiem Ci również o sposobach wizualizacji danych, to jest o wykresach, wykresach przestawnych, tabelach przestawnych i wykresach przebiegu w czasie. Skupimy się też na licznych zagadnieniach praktycznych. Pokażę Ci, jak zautomatyzować proces wystawiania faktur, jak kalkulować wszelkie dane dotyczące pożyczki, jak na kilka różnych sposobów liczyć amortyzację oraz jak kalkulować inwestycje. Będziesz też wiedział, jak zaimportować dane do Excela nawet ze strony internetowej. Zapraszam Cię zatem do wspólnej nauki.